Już dziś, punktualnie o godzinie dziewiętnastej piętnaście Państwa i moim gościem będzie Marek Sierocki, akordeonista, kompozytor, dziennikarz muzyczny. Normalnie byłaby to bardzo pełna uśmiechu i wesoła zajawka naszego radiowego spotkania. Niestety dziś taka nie może być z wielu powodów. Jednym z nich jest tragiczna śmierć muzyka, ikony polskiej muzyki, ikony, na których, na której utworach wychowały się pokolenia Polek i Polaków. Dziś Krzysztof Krawczyk w wieku siedemdziesięciu czterech lat odszedł, opuścił nasz świat. Niestety dziś wspomnienie tego wybitnego muzyka, tej ikony polskiej muzyki, punktualnie w Halo Radio dziewiętnasta piętnaście Marek Sierocki i Adam Bysiek będziemy razem z Państwem wspominać, mówić o jego dokonaniach, mówić o jego twórczości. Nie może nikogo z Was zabraknąć. Serdecznie zapraszam jeszcze raz do Halo Radia wraz z Markiem Sierockim na godzinę dziewiętnastą piętnaście. Nadamy wydanie specjalne audycji Halo Przyszłość specjalnie na żywo, specjalnie dla Państwa.